Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots.
Siemaneczko, witam Was po kolejnej przerwie. Myślę, że czas najwyższy opowiedzieć Wam, co działo się u mnie w ostatnim czasie i jak to jest na chwilę obecną. Mam nadzieję, że klimatyzacja nie będzie nam przeszkadzać w rozmowie, ale no mieszkanie na poddaszu, duże temperatury, więc mam nadzieję, że zrozumiecie, jak jest. I na samym początku myślę, że będzie dobrze zacząć od końca, można powiedzieć, końca czwartej ligi, bo tam nie zakończyliśmy tego, tego wątku i myślę, że dobrze będzie po prostu tam wrócić. Więc tak naprawdę moment przerwy, która była tutaj na kanale, no to był moment, w którym znowu ta dwójka mi się odnowiła, ona musiała być nie do końca zaleczona i stwierdziliśmy, że, że trzeba faktycznie odpocząć tak długo, aż to po prostu dojdzie na sto procent do siebie i będę mógł śmiało wchodzić do grania. No i wtedy też zaczęło się więcej imprez, więc oczywiście nie, że ja imprezowałem, tylko imprez jeśli chodzi o pracę, czyli, czyli wyjazdy ze sceną. I to tak wyszło, że że no byłem i, i zajęty pracą, i druga sprawa, no to po prostu odpoczywałem, więc no na kanale zbytnio nic się nie działo. I później moment, w którym wróciłem do grania na trzy ostatnie mecze w lidze, no to, to było tak, że i właśnie treningi w klubie, i wyjazdy ze sceną, więc no to tak się wszystko, tak się wszystko pokrywało, że no nie było nawet zbytnio czasu po prostu, by to nagrać. Może by jakiś czas się znalazł, ale ten czas typowo przeznaczałem na odpoczynek, bo byłem po prostu wywalony po pracy. No i oczywiście też po treningach czy po meczach. No i zakończyła się czwarta liga i właśnie co do czwartej ligi zakończyliśmy ją na piątym miejscu. Uważam, że to jest dobry wynik jak na naszą drużynę, ale przez to, co zrobiliśmy na, w pierwszej, w pierwszej rundzie, no to jednak te apetyty były dużo, dużo większe i można by powiedzieć, że, że to jest troszeczkę gorszy wynik niż byśmy, niż byśmy się spodziewali. No ale tak wyszło, trochę też doszło w trakcie sezonu kontuzji, takie niepotrzebne też porażki, może brak koncentracji i wyszło, wyszło to jak wyszło. Co do mojej indywidualnej tutaj postawy, co do statystyk, no to zakończyłem niestety bez double-double. Chciałem, żeby to było double-double, ale się nie, się nie udało. dziewięć bramek, czyli jedna bramka brakowała, dziewięć bramek i dwanaście asyst, więc myślę, że statystyki jak na to, że tak z każdym rokiem, co poprzednio grałem w trzeciej lidze, zbytnio tych statystyk nie było. W Lechu też jakoś tak bramek nie strzelałem za, za tego dzieciaka, to tutaj taki faktycznie konkretny, konkretny sezon dla mnie wpadł i mam nadzieję, że będzie to, że będzie to podtrzymane i, i będzie, będzie to szło po prostu ciągle do góry. I zakończyła się ta czwarta liga. Miałem tydzień, tydzień wolnego, ponieważ trzecia liga rozpoczyna przygotowania szybciej, bo oni tydzień wcześniej skończyli ligę, więc tydzień wcześniej też startowali z przygotowaniami. No i miałem tylko tydzień wolnego. Nie ukrywam, po sezonie byłem bardzo zmęczony i właśnie tak fizycznie i psychicznie, bo i, i sezon, który, w którym sporo pograłem, i dodatkowo to, że ta praca, no to to wszystko się tak kumulowało, że czułem faktycznie, że potrzebuję wakacji. No i tych wakacji miałem tak naprawdę z dwa trzy dni. Wyjechałem do Częstochowy, byłem w Czechach też i, i tak naprawdę powrót stamtąd to później zajęcie się kilkoma sprawami gdzieś tu na miejscu albo poza miastem i w weekend kolejny wyjazd do pracy ze sceną i od poniedziałku rozpoczynałem przygotowania w nowym klubie. Nowym klubem już pewnie większość z Was wie, jak obserwuję na Instagramie lub y, gdzieś tam pewnie po Facebookach, no to mogliście zobaczyć, że jest to Sokół Kleczew. Jestem tam wypożyczony na pół roku, więc y, też będzie trzeba pokazać się z dobrej strony, aby aby po prostu utrzymać się na tym poziomie albo trzeciej ligi, e, albo nawet jeszcze pójść wyżej, e, bo taki oczywiście jest cel. E, I tak to, tak to wyglądało, jeśli chodzi o, o te wakacje. W poniedziałek wróciłem do przygotowań w Kleczewie. No i w Kleczewie rozpoczęliśmy z dosyć grubej rury. Jeszcze dla mnie to też właśnie było takie, że mówię, no tydzień w sumie takich wakacji, no to, to teraz może wrócę i tak wiadomo na spokojnie, a jednak nie było tak na spokojnie, więc był początek taki potrzebny, żeby się przestawić, że tych wakacji no nie było za dużo, a trzeba, trzeba znowu się nakręcić teraz na następny sezon. I tak z każdym treningiem to tak coraz bardziej wchodziło, że faktycznie zaczynamy przygotowania do następnego sezonu. E, trzeba się jak najlepiej po prostu nastawić i takie nastawienie już w sumie zostało, że, że jest, e, jest po prostu mocne szykowanie się e, do sezonu. E, teraz minęły, teraz jest trzeci tydzień naszych przygotowań, już praktycznie kończymy ten trzeci tydzień przygotowań. E, I muszę Wam powiedzieć, że jestem na razie bardzo zadowolony z tego ruchu, że, że tam poszedłem. Wiadomo, najważniejsze to będzie to, czy ja tam będę grał, więc no na razie walczę o to, żeby, żeby ten skład sobie wywalczyć. No i, i właśnie te trzy tygodnie takie naprawdę konkretne. Dawno się tak na nogach ciężko nie czułem. Nie dosyć, że treningi właśnie w Kleczewie, to jeszcze do trenera Patryka oczywiście jeżdżę. Zresztą jako taką przebitkę tutaj e, mogę Wam wrzucić, żebyście sobie na chwilkę zobaczyli ten trening. No i tak dodatkowo sobie jeszcze trenuję u, u trenera Patryka, u Torpedo, e, więc e, no jest konkret robota, naprawdę jeszcze wiecie, dojazdy, ponieważ e, dojeżdżam tam właśnie e, codziennie, no bo w sumie treningi właśnie e, przez te trzy tygodnie są codziennie, wiadomo, niedziela jest, e, niedziela jest wolna, to jest jedyny dzień wolny, ale no jest tak, że tam dojeżdżam i to jest w sumie tak, że e, do południa zajmę się jakimiś tam swoimi sprawami, e, jem obiad, w sumie chwilę odpoczywam, jadę tam, trenuję, wracam, e, w, tam w podróży coś tam zjem, jakaś złota godzina, tutaj kolacja, chwilę posiedzę, idę spać i w sumie Też śpię troszeczkę teraz dłużej, no bo też czuję, że więcej tego snu potrzebuję, no to też budzę się trochę później, jem śniadanie, coś porobię i tak, tak to się kręci. E, ale, ale czuję, że jest naprawdę konkret y, robiona robota. Wtorki też są właśnie takie konkretne, no bo wtorki trenuję właśnie z Torpedo, e, no to też jest tak, że rano wstaję, e, śniadanie, e, jadę do Poznania, w Poznaniu trening, wracam, obiad, wyjazd do Kleczewa, e, Kleczew trening, e, jedzenie po, powrót, jedzenie i pójście spać. I tak to w sumie się kręci. No ale czegoś takiego po części też mi brakowało, zawsze wam o tym mówiłem, więc, więc jestem bardzo zadowolony. Teraz będę jeszcze bardziej zadowolony, jak ta cała praca po prostu wyjdzie na ligę, no bo, bo nie ukrywam, jest na razie bardzo ciężko na nogach, jeśli chodzi o poruszanie się, ale tak to ma też wyglądać na takim etapie, więc teraz jak będziemy schodzić z tych obciążeń, no to, to mam naprawdę duże nadzieje, że, że ta forma też jeszcze bardziej pójdzie do góry. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W Kleczewie też początek, takie wejście też dosyć profesjonalne było, bo mieliśmy i testy mocy, i testy wytrzymałości. Pierwszy raz też Wam mogę powiedzieć, biegłem taki test progresywny i ten test odbywał się na takiej zasadzie, że było chyba dwustumetrowe, dwustumetrowy odcinek, takie koło wyznaczone. Dwóch takich trenerów siedziało pod takim namiocikiem i oni na początku Wam pobierają krew z palca, oczywiście macie pulsometry i pobierają Wam krew z palca, zaczynacie bieg, tam macie dane tempo, pierw biegniecie tam, nie wiem, czy trzy, czy cztery kółka i to tam na ileś jest po prostu powtórzeń. I jak kończycie jedną serię, zbiegacie, znowu jest pobieranie krwi, chwila i znowu ruszacie, chwila, pobieranie krwi i aż do momentu, aż odpadniecie. Na tym mi dosyć też dobrze poszło, ale tu też nie chodziło o to, kto ile tam najwięcej w sumie przebiegnie, to wiadomo też siła yy, woli, to jak też wasza głowa do tego dojeżdża, yy, ale też potem były po prostu wyniki z tego, yy, jak u kogo to wygląda, jeśli chodzi o kwas mlekowy i tego typu sprawy, ale też nie do końca na tym się znam, więc to jakby yy, nie jestem wam w stanie powiedzieć, czy moje wyniki jakieś są super w tym, w tym temacie, czy nie, no ale ogólnie dosyć zawsze kondycyjnie dobrze się czułem, więc, więc myślę, że będzie git. Eee, no i tak to, tak to wyglądało. Eee, ciężko mi też teraz przez taki dłuższy okres czasu, co wam teraz powiedziałem, no bo, bo to trochę jest teraz wszystkiego, co minęło, e, wam o tym wszystkim opowiedzieć, więc y, możemy zrobić tak, że mm, ja na Instagramie też wrzucę y, przy okazji następnego materiału, bo chciałbym, żeby już jakiś też następny się pojawił. E, możecie napisać jakieś pytania, jakie macie w komentarzach, może coś o nowy klub, może coś o Mieszko, cokolwiek, co, co was po prostu interesuje w tych tematach, a o czym tu mogłem nie wspomnieć, To śmiało możecie, śmiało możecie się zapytać i raczej nie będzie problemu na większość odpowiedzieć. Więc śmiało możecie zadawać. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i cieszę się, że znowu możemy się zobaczyć. Znaczy ja w sumie kamerę, a wy nie przez kamerę, ale myślę, że wiecie, o co chodzi, że mogę sobie wejść, zobaczyć, poczytać komentarze, że ileś osób to obejrzało. Zawsze też to jest fajna sprawa. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, siemanko.